Jak działa tempomat w Fordzie Mondeo MK4? Moi drodzy, niby prosta rzecz, chociaż bardzo często pojawia się ona na grupkach facebookowych, ponieważ nie wszyscy rozumieją, do czego wszystkie te przyciski na kierownicy służą. Ja dzisiaj w krótkim i prostym filmie chciałbym Wam to wytłumaczyć i pokazać, w jaki sposób prawidłowo z tego tempomatu korzystać. Na początek musicie wiedzieć, że w przypadku poliftowych Fordów Mondeo wraz z tempomatem był montowany ogranicznik prędkości. Tego ogranicznika prędkości w przedliftowym Fordzie Mondeo nie ma, dlatego też te dwa przyciski będą się delikatnie względem przed i po lifta różnić, dlatego że w polifcie wyglądają one następująco, a w przedlifcie ten przycisk, jeśli chodzi o ogranicznik prędkości, jest zastąpiony innym. To tyle teorii. Aby tempomat uruchomić, musimy tak naprawdę wykonać dwa ruchy. Po pierwsze, no oczywiście jechać samochodem w miarę równą prędkością, ale nawet i niekoniecznie, po prostu jechać. Następnie w lewym górnym rogu włączamy ten oto przycisk. On powoduje, że na ekranie pojawia nam się tempomat w pozycji standby, czyli gotowości. Teraz w tym momencie tempomat czeka na potwierdzenie, z jaką prędkością mamy jechać. Ja akurat w swoim Fordzie mam zwykły, klasyczny tempomat bez radaru, natomiast jeśli macie tempomat aktywny, no to sprawa jest dużo łatwiejsza. Będzie sam Wam dostosował prędkość do pojazdów zbliżających się przed Wami. W tej chwili klikamy sobie tutaj w prawym górnym rogu Set Plus i to powoduje, że standby zmienił nam się na aktywny. Jak widzicie, pojawiła się prędkość 92 km na godzinę oraz widzimy, że tempomat już, mogę sobie nogę śmiało zabrać, trzyma samochód na tej konkretnej prędkości. I teraz bardzo częsta sytuacja, choćby na naszych polskich drogach. Rozpoczynamy wyprzedzanie na przykład samochodu ciężarowego. No ja nie mam żadnego samochodu, no ale zasymulujmy to sobie. Naciskam pedał gazu i jak widzicie przyspieszam, mimo tego, że według komputera nadal mam tempomat ustawiony na 92 km na godzinę. Utrzymajmy sobie przez chwilę tą prędkość 110 na godzinę. Kończę manewr wyprzedzania, zabieram nogę z gazu i jak widzicie samochód samoczynnie zwalnia mi do prędkości, która jest dedykowana, czyli do 92 km na godzinę. Druga sytuacja to ta, w której zbliżamy się na przykład do jakiegoś samochodu, który będziemy chcieli wyprzedzić, ale niestety nie możemy tego zrobić ze względu na zajęty lewy pas. W tej chwili musimy nacisnąć pedał hamulca i jak widzicie tempomat wszedł nam w tryb standby, ale ta prędkość, którą tutaj mamy, jak widzicie, jest przekreślona. Oznacza to, że samochód pamięta, z jaką prędkością jechaliśmy. No i teraz na przykład jak sobie ten samochód rozpędzimy, to żeby nie naciskać ponownie przycisku plus, możemy wykorzystać przycisk RES. Przycisk RES po naciśnięciu przywraca nam pracę tempomatu i ustawia tą prędkość, która była dedykowana na samym początku. Jeżeli chodzi o te przyciski plus oraz minus, możecie sobie dowolnie również tymi przyciskami regulować prędkość. Jak będziemy naciskali plus, no to tutaj ta prędkość będzie nam się zwiększała i samochód będzie nam po prostu przyspieszał. Jak będziemy sobie naciskali minus, no to samochód będzie nam samoczynnie zwalniał. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeśli tak, zapraszam Was do moich pozostałych filmów. Trzymajcie się i cześć!